Projekt, dzięki któremu zatrudnienie może zyskać sześćdziesięciu skazanych odbywających karę w areszcie śledczym w Suwałkach. Zatrudnienie, dzięki któremu koszty ponoszone przez podatników będą zmniejszone, jeśli chodzi o utrzymanie więźniów. Zatrudnienie, które pozwoli dla skazanych na spłatę ich zobowiązań alimentacyjnych. Mówimy tutaj o inwestycji w drugiego człowieka. Mówimy o inwestycji w podnoszenie jakości oddziaływań penitencjarnych i resocjalizacyjnych. Nie tylko budżet państwa skorzysta na tej inwestycji, skorzystają na tym również zwykli suwalczanie, albowiem z tytułu podatku od nieruchomości budżet miasta będzie zasilany corocznie kwotą rzędu czterdziestu tysięcy złotych.
Zawsze powstawało pytanie, jak postępować ze skazanymi, z osadzonymi. Jedną z takich form na pewno skutecznej resocjalizacji, ale mającą także inne ważne aspekty, o których wspomniał pan dyrektor, jest praca. Nasz rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości, jeszcze w programie wyborczym przed dwa tysiące piętnastym rokiem umieścił w swoich planach rozbudowę tych wszystkich możliwości infrastrukturalnych i organizacyjnych, które będą służyły tworzeniu możliwości czy miejsc pracy dla więźniów. I ten program jest od czterech lat realizowany. Przynosi bardzo wymierne, duże w skali kraju efekty i będzie kontynuowany aż do osiągnięcia takiego pułapu, który uznamy za wystarczający. A jaki to będzie pułap? No taki, kiedy wszyscy więźniowie, którzy będą zakwalifikowani do pracy, będą mogli pracować, znajdą zatrudnienie. To jest cel. Wzrost w ciągu ostatnich niecałych czterech lat naszej odpowiedzialności za polskie państwo, za Polskę jest duży. Dzisiaj ponad osiemdziesiąt procent już tych, którzy w skali kraju, którzy mogą pracować, znajdują zatrudnienie. Budowane są kolejne hale produkcyjne, hale usługowe dla więźniów, właśnie w takich miejscach, gdzie oni odbywają karę. I ta hala produkcyjna jest jednym z takich miejsc. Mnie rzeczywiście zależało bardzo na tym, żeby ten duży areszt śledczy w Suwałkach, bo on jest jednym z większych przecież, miał taką możliwość, możliwość resocjalizacji więźniów przez pracę.
No i podjęta została decyzja dzięki rozmowom, negocjacjom, kontaktom, e, argumentacji, która była przedstawiona ministerstwu i ministrowi sprawiedliwości, z którym wielokrotnie o tym rozmawiałem, ta decyzja została podjęta i ta hala jest budowana.